Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, co zmieniło się, e, no właściwie może nie po moim zbiorniku, tylko ogólnie w moim życiu akwarystycznym. Słuchajcie, kupiłem sobie nowy zbiornik. E, dlaczego? Ponieważ tamten, no niestety mi pękł. E, tylko pękł. Mam na myśli, że pękły mi wzmocnienia poprzeczne. E, no dosłownie się odkleiły, nie mam pojęcia w ogóle, jak to się stało. E, I całe szczęście, że nie pękło główne szkło, tylko właśnie te wzmocnienia, przez co przez odlanie tam około trzydzieści procent wody dało się to po prostu jakoś utrzymać. I słuchajcie, zamówiłem sobie nowy zbiornik. Zbiornik, jak już tam zapewne niektórzy wiedzą, którzy śledzą kanał, ma czterysta pięćdziesiąt litrów pojemności, to jest standardowe czterysta pięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt długie, pięćdziesiąt szerokie, sześćdziesiąt wysokie. E, ogólnie miałem tutaj w planach zakupić większy zbiornik, tylko że miał być to zbiornik raczej o wiele większy i w innych, że tak powiem, wymiarach. E, tylko no, co znajdę tak naprawdę na szybkiego? No, trzeba było kupić to, co było pod ręką, aczkolwiek i tak nie jest źle. Na razie nie wiem, czy e, będę kupował coś większego. No, no raczej, raczej nie, ponieważ no, wywaliłem trochę kasy na ten zbiornik, który właśnie teraz jest i mam nadzieję, że przez jakiś dłuższy czas na pewno mi posłuży. A czy kupię coś większego? Miejmy nadzieję, że tak. Słuchajcie, zamówiłem sobie na szybkiego zbiornik od firmy Aquapol. To nie jest żadna reklama, tylko po prostu, no szczerze, jakość co do, do ceny chyba była u nich najlepsza. Dość długo czekałem na ten zbiornik, właśnie nie mam pojęcia dlaczego, chociaż być może ta sytuacja właśnie z tą epidemią, przez to, że po prostu kurierzy teraz też mają więcej paczek do rozwożenia, ponieważ wiecie, jak to jest teraz z dostępnością niektórych rzeczy. No miało być w przeciągu tygodnia, no czekałem dwa tygodnie, praktycznie dwa tygodnie na ten zbiornik, no ale udało się, że przyjechał. Tam fotorelację z założenia zbiornika jakąś tam już sobie wstawiłem właśnie na swój kanał. No i dzisiaj chciałem właśnie tak ogólnie troszeczkę opowiedzieć, co, co się zmieniło. No, zbiornik się sam zmienił, jak widzicie. Wystrój pozostał bardzo podobny. Na razie, szczerze powiedziawszy, nie mam pomysłu, co tutaj bym chciał. No, wystrój tak średnio mi się podoba, chociaż ja tu chcę, żeby raczej ryby wiodły, taki pierwszy, że tak powiem, pierwsze skrzypce grały tutaj w tym moim zbiorniku. Dokupiłem też troszeczkę nowych paletek, jak widzieliście na nowych filmikach i żebym was nie okłamał, chyba tydzień temu dokupiłem sobie jeszcze dwie paletki, też dwie młodziutkie.
Szczerze, nawet nie wiem, jaka to jest odmiana, żebym was nie okłamał, ale to jest powiedzmy taki Blue Tiger, coś w tym stylu i coś podobnego do, do Leoparda. Co z tego wyrośnie, nie mam pojęcia, ale dość kolorowe, dość ładne, kształtne rybki, także zobaczymy. Filtracja tak naprawdę się nie zmieniła, został jeden, jeden kubełek i właśnie teraz testuję sobie ten filtr kasetowy. Wybaczcie za te bąbelki, ale przyszedł mi właśnie, e, zamówiłem sobie filtr Aquaela, e, ten Padmini, e, to taki zapasowy filterek, on raczej będzie służył jako e, po prostu cyrkulacja w tej mojej beczce, zanim się po prostu osmoza e, zbierze i ewentualne <clears throat> tam, żeby napędzić właśnie, jak już mówiłem, cyrkulację, gdy e, dodam sobie tam kwas solny, żeby to sobie e, wszystko ładnie się rozmieszało, ewentualnie jako taki malutki filterek zapasowy. Także teraz go sprawdzam, no widzę, że wszystko fajnie chodzi. E, podłączone jest na powietrzanie, e, ponieważ robi się już coraz cieplej, także no wolę tego powietrza mieć troszeczkę w wodzie więcej, niech ta tafla się rusza, ponieważ no jak wiecie, jak jest woda ciepła, no to się tlen gorzej rozpuszcza. Ale dobra, co o samym zbiorniku? No zbiornik standardowo czterysta pięćdziesiąt ze szkła dziesiątka, dziesiątki, oklejony został niebieskim tłem i powiem wam szczerze, jest to pierwszy raz, kiedy użyłem niebieskiego tła i jestem mega, mega zadowolony, jaki to robi fajny efekt. Tam widzicie takie czarne plamy. No, naklejałem to pierwszy raz i trochę, że tak powiem, ta folia się zmieniła, nie dało się tego wyprostować. Ale szczerze, jeżeli to teraz tak na to patrzę, to nawet to źle nie wygląda, przynajmniej yy, mnie się podoba, ważne, że to się nie powiększa. Yy, Także to jest fajnie oklejone, nadaje to na pewno takiego, no rozjaśnia optycznie na pewno zbiornik. Może nie nadaje takiej głębi jak czarne tło, ale jeżeli chodzi o paletki, no to uważam, że sto razy lepiej wygląda to tło niebieskie, szczególnie, że mam, że mam właśnie porównanie. Jak widzicie, wyleciała też pokrywa, chyba jej tutaj nie będę miał. Światło zostało to same, tylko że teraz wreszcie dociąłem sobie u szklarza te szyby nakrywowe, także woda nie paruje, nie ma takiego odparowania jak przy tym starym zbiorniku, że naprawdę co drugi, trzeci dzień trzeba było te dwa trzy litry wody dolać. Teraz już z tych problemów nie mam, tak jak przez cały tydzień odparuje z dwa litry, to, to nie wiem, czy jest tego.
aż tyle. Co by się tu jeszcze pozmieniało? Podłoże to samo. Jak w ogóle przeprowadziłem tą, powiedzmy, przeprowadzkę, to Wam opowiem w następnym filmiku. Co tutaj doszło jeszcze? No do kaseciaka doszedł w końcu Purigen i po dwóch dniach nareszcie udało się wyklarować wodę. Woda jest naprawdę teraz super przejrzysta, z czego no, na pewno widzicie. Szczególnie fajnie to wygląda, jak wyłączę to światło Aquaela i jest tylko zimne światło, no to naprawdę praktycznie wodę, że tak powiem, nie widać. Co dalej? No rośliny zostały te same. W lewym rogu, tu gdzie paletki, no akurat siedzę <laughs> po lewej stronie, także ryby siedzą też po lewej stronie. Widać, że typowo są chyba, chyba głodne, także będą musiały coś sobie dostać. Przy okazji bardzo ładnie zniosły przeprowadzkę bez żadnego problemu. Postarałem się to zrobić, rozłożyłem to sobie na dwa dni i w jeden dzień okleiłem, umyłem zbiornik, w drugi dzień z samego rana wziąłem się za przeprowadzkę ryb, także może z pięć godzin ryby były poza głównym zbiornikiem, także starałem się też ten stres ich zminimalizować tak naprawdę do, do minimum. Dobra, czyli to już mamy omówione. Na, słuchajcie, na pewno tutaj dojdzie jeszcze po lewej stronie, chciałem coś dodać, żeby zasłonić ten filtr i grzałkę, ponieważ no jedną grzałkę zostawiłem jednak z tej strony, bo jest akwarium półtora metra, żeby po prostu ta woda była też równomiernie ogrzewana, a jedna grzałka jest w kaseciaku, chociaż nie wiem, czy za jakiś czas nie przełożę tej drugiej grzałki też do kaseciaka i zobaczymy, jak to się będzie sprawować, bo ogólnie w planach mam zrobić tylko coś na zasadzie takiej, że za filtrację będzie odpowiedzialny tylko ten filtr kasetowy. No oczywiście zostało też napowietrzanie to samo, oświetlenie to samo, grzałki to samo i zakryłem sobie tylko falownik, on jest właśnie przymocowany na filtrze kasetowym, tam go ładnie korzeń z anubiasem zakrył, no i przy okazji te glony, ale ja się tam za bardzo tym, ty, tym nie, po prostu nie przejmuję. I co o dziwo, anubiasy rosną jak szalone, w życiu tak nie miałem, zawsze te anubiasy rosły dość wolno, jak zazwyczaj anubias w ogóle rosną do, rośnie dość wolno, no to te moje w tym zbiorniku to po prostu rosną jak, jak oszalałe. Nie mam pojęcia dlaczego, ale w sumie jeżeli rosną, no to, no to się tylko cieszyć. Także to by chyba było na tyle, bo nic tutaj takiego więcej, że tak powiem, nie zmieniałem. Aha, testuję jedną jeszcze rzecz. Zaraz Wam ją pokażę. Słuchajcie, zakupiłem sobie na próbę od Sihema Disców Trace. To są pierwiastki śladowe dla dyskowców.
E, stosuję to od wczoraj. Wczoraj poszła pierwsza dawka, e, także za, nie wiem, miesiąc, półtora zobaczymy, czy to wpływa rzeczywiście tak, jak fajnie opisuje producent, że kondycja ryb jest lepsza, szybciej przybierają na masie, rosną i w ogóle jest super i fajerwerki. I na pewno zrobimy wam, zrobię wam o tym jakiś filmik. Planuję tutaj dokupić jeszcze trochę rodostomusów, ponieważ no dwa mi padły, nie mam pojęcia dlaczego. E, Troszeczkę tam też paletki trochę podgryzły, także będę musiał ich jeszcze z dziesięć piętnaście dokupić, ponieważ no taka fajna, prosta ryba jest naprawdę super, e, jak, jak pływa tą ławicą. Dobra, nie przedłużając, pokrótce wam to opisałem, także jak się wam spodobało, możecie sobie to zasubskrybować, polajkować, e, tam podesłać innym, to się na pewno też nie obraży i trzymajcie się, cześć.